Tutaj dzisiaj spaliśmy. Reszta ekipy jeszcze śpi. My z Elżbietą ruszamy na mały przemarsz. E, więc dojdziemy do miasteczka. Ogarniemy jakieś zakupy jeszcze. I będziemy wracać tak małą pętelkę jeszcze może po miasteczku, żeby chociaż dyszka wyszła, żeby przygotowywać obozowe śniadanko dla dzieciaków. Elżbieta gotowa do drogi? Jesteś zawsze gotowa, nie? I właśnie dlatego trzeba wstawać rano. Schodzimy z plaży, a tu taki widoczek na nas czeka. Proszę bardzo, słoneczko wschodzi. Coś pięknego. Wczoraj mieliśmy turbo zachód, dzisiaj turbo wschód słońca. Aż trudno uwierzyć, że to ocean. Woda jest gładka jak stół. Coś pięknego.